Treści na kanale powstają dzięki firmie Elocity. Cześć, witajcie, dzień dobry. Dzisiaj trochę wstęp w biegu, bo nagrywając film postanowiłem, czy stwierdziłem właściwie, że nie wiecie, o co dokładnie chodzi, ci, którzy nie widzieli wcześniejszych odcinków, jaka jest usterka w B M W, a być może część z Was właśnie ma taką usterkę i właśnie szukacie rozwiązania, więc to rozwiązanie, rozwiązanie znajdziecie między innymi w tym filmie. E, mianowicie widzicie w tej chwili na przebitce, jak klikam, e, ogrzewanie siedzenia kierowcy, to to ogrzewanie po sekundzie, dwóch, czasem trzech się wyłącza. E, u niektórych ten objaw jest taki, że wyłącza się to dopiero po kilkudziesięciu sekundach e, i przyczyny są dwie. E, pierwsza rzecz to jest, e, czyli to co u mnie, czyli wyłącza się po takim bardzo krótkim czasie, od jednej do trzech sekund, to jest uszkodzony drut, ten grzejny czy grzewczy, zwał jak zwał, ten przewód, który po prostu odpowiada za nagrzewanie się i podgrzewanie nam czterech liter. I to jest niestety najczęstsza i najdroższa z tych usterek, bo naprawa tak naprawdę można oczywiście naprawić gdzieś tam ten drut, ale najprościej jest to zrobić tak, że wymienia się poduszkę, czyli to, co ja w dzisiejszym filmie zrobię. Natomiast jeżeli okazałoby się, że Wam wyłącza się ten, to ogrzewanie po właśnie kilkudziesięciu sekundach, czasem po minucie z hakiem, to znaczy, że padnięty jest tylko czujnik temperatury, tak zwany termistor. I dam Wam też linka do przykładowego, do przykładowej oferty w opisie tego filmu, bo jeżeli macie tylko padnięty termistor, to naprawa jest naprawdę banalna i bardzo prosta. W innym odcinku być może zrobię sekcję zwłok i zdiagnozuję, gdzie to pęknięcie powstało, żebyście też może na przyszłość wiedzieli, gdzie takie coś się wydarza. A wydarza się to w B M kach i trójkach nagminnie i jest to tak naprawdę usterka, która występuje niemal w każdym jednym egzemplarzu. Prędzej czy później właśnie, najczęściej niestety właśnie pęka ten drut grzejny. Dobra, kończę ten przydługi wstęp, także zapraszam na seans i mam nadzieję, że tym filmem również pomogę troszeczkę w naprawie tej usterki. W moim przypadku to była jedyna usterka w tym samochodzie i mam nadzieję, że tak pozostanie, że będzie to pierwsza i ostatnia usterka. Także auto mam całkowicie sprawne, a Was zapraszam jeszcze raz na film. Dzisiaj zajmiemy się tematem fotela, mianowicie to, co wspominałem. Kto nie widział, to teraz widzi. Będę wymieniał tę poduszkę. To jest tutaj nówka oryginał z A S O, bo nie ma zresztą zamienników, więc jest tylko oryginał. Niektórzy podejmują się naprawy tego, bo oczywiście przyczyną, dlaczego to wymieniam, jest to, że popsuł się ten drut, który służy za ogrzewanie, a że idzie zima, to warto by było teraz to zrobić, a nie na wiosnę czy na lato. Więc zajmuję się tym właśnie teraz. Więc no co zrobię? Zajmę się odkręceniem fotela. Są tutaj po prostu cztery takie śruby na Torxa, czterdzieści pięć bodajże, no przynajmniej takiego kupiłem. Więc zobaczymy, czy to w ogóle tutaj pasuje. No, będzie tutaj ciasno, powiem Wam, więc będziemy kombinować. Zobaczmy tutaj. Tak, to jest czterdzieści pięć. Także ten Torx czterdzieści pięć należy tutaj zastosować do odkręcenia. Dwie śruby z przodu, dwie z tyłu. No i widzimy się, jak już wyjmę fotel do chałupy i tam będziemy robili resztę. Żeby dostać się do tego Torxa tutaj, którego przed chwilą widzieliście, mam nadzieję, że Was nie zrzucę tutaj tym kluczem, uchwytem, no to właśnie trzeba podnieść ten, tą wajchę od podnoszenia e, fotela. No i dlaczego w ogóle ten film robię i dlaczego to pokazuję? Bo jest to powszechna usterka w samochodzie model B M W i trzy. Już ten tyle jest poluzowane, że można to palcami, palcami spokojnie odkręcić. Ale jest to właśnie na tyle powszechna usterka w tym aucie, że pokazuję, robię film po polsku, jak to zrobić. Widziałem wersję angielską, ale robię właśnie swoją. Może jakiś, jakąś inną metodę i więcej szczegółów przede wszystkim pokażę tego, jak to zrobić i jak się da to zabrać. No zobaczymy, mam nadzieję, że mi to pójdzie bez problemu. Chciałbym, żeby już rano auto było gotowe do drogi. No i tak naprawdę jedyną rzecz, którą tu mamy po odkręceniu tych czterech śrub, to jest odpięcie tej wtyczki. Ona ma taką tutaj zasuwę. Bardzo intuicyjne jest to, jak to należy odblokować, więc po prostu to odpinamy. Dobrze by było też odpiąć akumulator dwunastowoltowy. Ja tego nie zrobiłem, bo jestem też ciekaw, jakie błędy ewentualnie wyskoczą, to je po prostu pokasuję. Natomiast no, to jest właśnie to jedyne, co należy tutaj odpiąć, co odpowiada za całą komunikację z fotelem. Także idziemy, działamy. No i mamy tutaj już fotel wywalony na plecy. I przy okazji powiem Wam, jak zdiagnozować to, czy uszkodzony jest przewód ten grzejny, czyli to, co jest u mnie, niestety jest to ta droższa naprawa, czy jest uszkodzony czujnik temperatury. Ja tutaj akurat mam czujnik temperatury, bo myślałem, że na początku, że jest to to uszkodzenie, ale niestety nie było. Później dopiero dowiedziałem się, jak to zdiagnozować dokładnie.
Więc ten kabel jest tutaj nam niepotrzebny, natomiast interesuje nas ten, który wychodzi tutaj z fotela. On jest wpięty tutaj do tej kostki za pomocą tej czarnej i do niego przychodzą, do tej oryginalnej kostki tutaj w B M W pod fotelem przychodzi brązowy przewód, taki zielony, zielono-fioletowy i czarny. Czarny jest przewodem masowym, brązowy jest przewodem odpowiadającym właśnie między innymi za, znaczy jest po prostu plusem od odgrzania, od tego drutu grzejnego, może tak. Natomiast właśnie zielono-fioletowy jest tym przewodem też, jak rozumiem, drugim do czujnika temperatury. I teraz ja mam tutaj już przekrojony ten kabel od, od czujnika temperatury i zmierzymy to sobie. Nie mam tu krokodylków akurat, więc po prostu przyłożymy i zobaczymy, jaka wartość wyskoczy, czy w ogóle jakaś wartość wyskoczy. No i mamy dziesięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery, dziesięć dziewięćdziesiąt trzy, więc mamy, e, tutaj jest właśnie czujnik temperatury, z tego co pamiętam dziesięć kilo ohm. Tak, bo tutaj mam ten drugi czujnik, który pokazuje trzynaście. To będzie właśnie, to będzie właśnie to. Jeżeli tutaj pojawia Wam się wartość jakakolwiek między właśnie czarnym a zielono-fioletowym przewodem, tak jak u mnie, to znaczy, że czujnik temperatury jest ok. Natomiast jeżeli wartość się nie pojawia, to znaczy, że czujnik temperatury jest padnięty. I szczerze mówiąc, jeżeli macie tę usterkę, czyli jeżeli Wam się nic nie pojawia po zmierzeniu rezystancji między właśnie czarnym przewodem i zielono-fioletowym, jeżeli Wam się nic tutaj nie pojawia, to dobrze, bo ta naprawa wtedy kosztuje trzy pięćdziesiąt, czyli ten właśnie czujnik temperatury, który teraz wyjmę i Wam pokażę, takie coś, taki czujniczek z Allegro za trzy pięćdziesiąt załatwia temat. Natomiast no, jeżeli macie to, co u mnie, czyli między przewodem brązowym a przewodem czarnym nie pojawia się nic, to niestety jest drogo, czyli osiemset parę dziesiąt złotych, bo tyle kosztuje taka poducha z grzaniem w A S O. No i właśnie ta naprawa objawia się, znaczy skutkuje tym, że musicie ten fotel zdemontować, zdemontować tapicerkę i się bawić, bo wymiana samego czujnika temperatury, poza tym, że jest tania, to jest do zrobienia kompletnie bez demontażu, bez demontażu fotela. Można to zrobić na zamontowanym fotelu w aucie.
No i tak to wygląda. Ja mam nadzieję, że Wy tutaj coś widzicie, jest to w miarę ostro. Ja się wspomagam też równolegle takim filmikiem angielskojęzycznym z napisami, <laughs> że tak powiem. I też właśnie tam jest pokazane mniej więcej, jak to zrobić. Ja robię to troszeczkę innej kolejności, bo chcę też rozkminić sam, jak to wszystko tutaj wygląda. Przede wszystkim zdjąłem tutaj, tak bardzo łatwo jest zamontowany, zamontowana ta tapicerka tutaj z tyłu na tych pałąkach. I teraz biorę sobie, w ogóle jakie ja mam narzędzia dzisiaj? Mam śrubokręt krzyżakowy, mam zwykłe kombinerki i mam takie małe cążki zagięte, bo prawdopodobnie tymi cążkami będzie mi najprościej zdemontować tutaj takie klipsy, klipsy, no nazwę to klipsy, ale są to takie druty. Mam nadzieję, że mnie to nie pokaleczy. I zobaczymy właśnie, w jaki sposób ja będę w stanie to zdemontować i czy w ogóle będę w stanie to odzyskać. Yy, dobra, bo tutaj jest, to jest właśnie ta poducha yy, oryginalna. Czy ja będę w stanie później to... Ojoj, to zobaczcie, to są takie... Takie, widać to? Będzie to widać? Wyostrzy, wyostrzyło, widzicie? Takie o-ringi tapicerskie. Powiem Wam, cienko to widzę. Cień, naprawdę cienko to widzę, więc zaopatrzyłem się w jeszcze jedną rzecz, czyli paczkę trytytek, bo zakładam, że poskładam ten fotel z powrotem na trytytki, czyli po polskiemu. I tak chyba będzie najwygodniej, najbezpieczniej, znaczy najszybciej przede wszystkim to zrobić. A efekt będzie, myślę, również osiągnięty. No bo chcąc to zrobić inaczej, niektórzy widziałem jeszcze, gdzieś tam ktoś pisał, że stosował po prostu coś do cięcia drutu, co też uważam nie jest głupie, żeby po prostu ten drut, ten drut tutaj przeciąć. No bo ja tutaj tą, tą pianę po prostu muszę zniszczyć. Nie chcę zniszczyć tapicerki, ale muszę uszkodzić prawdopodobnie tą piankę. Robię to pierwszy raz w życiu, takie, takie prace tapicerskie. Pewnie co niektórzy, którzy się zajmują tapicerką, to, to mnie może wyśmieją, ale no, to by było najbezpieczniej po prostu ten przewód, ten, przepraszam, przewód, ten drut przeciąć. Więc idę jeszcze po takie cążki do cięcia kabli i zobaczymy, czy to sobie poradzi. Zobaczymy też, czy tymi cążkami, znaczy czy te cążki się nie stępią, aczkolwiek nie było to coś za miliony monet. No, ale zdecydowanie lepiej. E, więc zapodajcie sobie jeszcze takie cążki. To jest akurat do cięcia kabli, cięcia przewodów, ale jest na tyle solidne, że poradzi sobie właśnie również z cięciem te, tych drucików tutaj. Więc ewidentnie później trzeba tutaj będzie zastosować um, trytytki. No ja tak patrzę, jak to jest tutaj zrobione w oryginale.
W oryginale jest taki, um, jest ten otworek tutaj na przykład i tak patrzę, czy jest tutaj co przewlec. No jakoś to jest tutaj zaplanowane, żeby coś tutaj przewlec, więc trzeba będzie właśnie przewlec tutaj trytytkę, więc będę się o to, znaczy z tym bawił, z tym bawił później. No dobra, działamy dalej. No i takich drucików tutaj, jak widzicie, jest więcej. Ja nie będę z nimi walczył, bo nie chcę tej tapicerki zniszczyć. Chcę, żeby te oczka w tapicerce były tutaj oryginalne. Um, więc tych drucików trzeba będzie się pozbyć. Zobaczymy, ile ich tu jest. No na pewno był tutaj jeszcze jeden. I być może jest tutaj, choć nie wiem, na filmiku coś widziałem, że był. E, będę zaraz oglądał. Tutaj patrzę, czy coś trzyma. Jakby nie. No i teraz kolejnym punktem jest odkręcenie tutaj od strony e, zaczepu od pasa bezpieczeństwa. Jest odkręcenie tej śrubki. Tutaj jest Torx kolejny potrzebny, więc po prostu zestaw, zestaw z Torxami jest Wam niezbędny. Tu akurat jest Torx, który to jest numerek dwadzieścia pięć. Potrzebny do tego, żeby tutaj ten plastik zdemontować. No i teraz kolejny punkt to jest zdjęcie tych tutaj elementów manipulatorów. Ten służy za podnoszenie fotela do góry, a ten reguluje oparcie. Musimy je po prostu wysunąć. Żeby to wysunąć, tu są takie jęzorki i je trzeba podważyć. No mam niestety tylko dwie ręce, a przydałaby się trzecia. No i po podważeniu jednak płaskim śrubokrętem wyjeżdżamy tymi elementami i zabieramy się za punkt kolejny. Kolejnym punktem jest ta oto śrubka. Oczywiście, żeby nie było prosto, bo nie może być za prosto. Nie można zastosować jednego rozmiaru yy, Torxa, tylko trzeba za każdym razem używać innego, więc wtedy była dwudziestka piątka, teraz jest dwudziestka. Yy, nie wiem, czemu to tak zrobili. Japończycy jak yy, projektują samochody na przykład, no to z reguły wystarcza po prostu jeden typ narzędzia, czy jeden rozmiar, a tutaj Niemcy, widzę, lubią, lubią dobrą zabawę, więc trzeba użyć innej średnicy, innego rozmiaru. No i kolejny punkt to ta śrubka tutaj u góry. Jest jedna, z drugiej strony jej nie ma, więc łatwo to poznać. Po prostu chodzi nam o to, żeby usunąć ten oto element plastikowy.
No i dzięki temu mamy już luźny ten element plastikowy, który tak jak ten po drugiej stronie zaraz można zdemontować. Lepiej zrobić to oburącz, ja z jedną ręką trzymam kamerę, więc Wam tego nie pokażę, ale po prostu demon, usuwam ten element i myślę, że za chwilę ta poducha nam się tutaj poluzuje. No i teraz co należy zrobić, to zdjąć tapicerkę tutaj z tej, z tej blachy. No najlepiej oczywiście zrobić to oburącz, więc spróbuję Wam to jakoś za chwilę pokazać, jak to robię. I myślę, że już poducha powinna się całkowicie poluzować. No więc próbujemy. Tak myślę, z której strony zacząć w ogóle, ale chyba ze środka będzie najłatwiej, żeby to wypchnąć. Gdzieś nam to powinno chyba puścić, ale może się mylę. Jeszcze zobaczmy tutaj z boku. No już widzę, że będzie wesoło w drugą stronę, żeby to zakładać z powrotem i napinać tutaj. No jak już puściło, to, to puszcza. I przy okazji patrzę, jak to wygląda w ogóle w drugą stronę, żeby to później dobrze zrobić. No i z drugiej strony przy okazji staram się patrzeć, jak to jest założone, żeby później móc to ogarnąć, ale dobra. Tutaj zobaczcie, są takie, takie blachy. Później na nie z powrotem, na tę, ta jest już w innej płaszczyźnie, należy nałożyć właśnie tę gumę. To będzie, myślę, wyższa szkoła jazdy i myślę, że tutaj najwięcej nerwów dzisiaj stracę. Ale zobaczcie, już nam poducha tutaj odchodzi. Zaraz ją tutaj sobie wyciągnę. Sorry, że tak kadruję, ale po prostu <laughs> robię to jedną ręką i głupieje trochę gimbal. No dobra, wyciągniemy i zaraz będziemy się bawić w demontaż tapicerki. No i tapicerkę sobie po prostu tutaj podważam ręką, żeby to wszystko wyciągnąć. Oczywiście znowu jedną, bo drugą kadruję. Ale jakoś to tutaj wyjdzie spokojnie. No i tutaj będziemy mieli znowu te nieszczęsne klipsy, których trzeba będzie się pozbyć. Także z powrotem poduchę z tapicerką poskładam nie na te, nie na te metalowe krążki, no bo byłoby to zabójstwo, tylko zrobię to na trytytkach. Zobaczcie w ogóle, jak to tutaj wygląda. Ten drut u góry, to zobaczcie, że on idzie sobie w tapicerce jako taka prowadniczka, bo tak jak Wam pokazywałem, ta poducha też ma takie tutaj zagłębienia, czyli my jesteśmy właśnie W tym miejscu tutaj. I tu jest taki drucik oryginalny tylko, jak widzicie, do złapania czegoś, czyli tego kółeczka lub w moim przypadku trytytki. Natomiast tutaj no właśnie ten jeden drucik z tym drugim drucikiem z tapicerki jest złapany tym kółeczkiem. Kółeczka się pozbywamy, a później ściągam to trytytką. No na tyle jest to głęboko, że po docięciu trytyty nie powinno tutaj być w ogóle możliwości jakiegokolwiek uszkodzenia później tapicerki, no bo jest to głęboko właśnie. No, więc dobra, pozbywam się tych tutaj drutów i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po rozebraniu. No więc biorę się właśnie za cążki do cięcia drutu i jeden po drugim trzeba sobie poradzić, uważając też, żeby nie uszkodzić nic więcej i żeby też tego drutu nie zgubić, który obcięliśmy. Więc delikatnie do tego oczywiście cążki i pozbywamy się. I tak po kolei. Jeden, później następny tutaj obok, tak żeby spokojnie sobie tą tapicerkę odsłonić. No, to konieczny, konieczne narzędzie tutaj, czyli właśnie takie przecinaczki do drutu czy do, do kabla. No i też właśnie o, należy przypilnować, żeby coś nam nie zostało. To wszystko trzeba usunąć, żeby później gdzieś nam to w tym fotelu nie, nie powyłaziło w tapicerce. Więc działam i widzimy się, jak już zdejmę całość i oskalpuję po prostu to siedzisko. No i po odpięciu, tam pisał ktoś dwudziestu tysięcy zapinek, pół godziny, ja to przeliczę na pół godziny i trzy poty, y, trzy litry potu. Poduszka nam wyjeżdża. Patrzę, gdzie tu jest ten przewód puszczony. Dobra, tutaj tyłem. Także tutaj mamy starą, uszkodzoną poduchę, pożółkniętą już. I wstawiamy w to miejsce nówkę sztukę. Postaramy się jej nie popsuć. Jedną rzecz, którą najpierw zrobię, to przewlekę tutaj w te miejsca, gdzie właśnie były te oryginalne e, klipsy, te spinki. Wstawię tutaj trytytki.
No i po piętnastu minutach <clears throat> tutaj rzeźbienia mam pozakładane trytytki. Z początku zakładałem je podwójnie, ale zdałem sobie sprawę, że przecież tutaj te otworki są pojedyncze. Ja nie będę ich już podwajał tutaj, chociaż mógłbym w sumie, powiem Wam, prze-, przewlec to podwójnie, bo tu i tak jest przez całą tapicerkę w tych miejscach puszczony drut. No ale nic, robię to pojedynczo. E, tutaj tylko z tyłu, tak samo z tyłu tutaj były dwa takie, dwie, były dwie spinki metalowe, więc z tyłu tutaj zas-, zastosowałem dwie trytytki i tak to wygląda. Będę to teraz tutaj umieszczał i powoli zapinał. Zobaczę, czy pokażę, będę w stanie Wam pokazać tutaj ten proces, czy nie. No i przy tego typu pracach zawsze można wymyśleć jakieś nowe przekleństwa. Trwa to trochę, ale właśnie tak to wygląda. Oczywiście czasem się okazuje, że trytytkę wypadałoby obrócić, że nie w tą stronę ją założyłem, więc zaraz zobaczymy, jak będą kolejne założone, czy dobrze, czy niedobrze. No także jest zabawy. No i po lekko godzince i dziesiątkach trytytek, jak widać, już pociętych, jest to poskładane. Jeszcze teraz trzeba to ponaciągać wszystko, żeby to siedzisko wyglądało i zaraz pokażę Wam już w samochodzie, jak wygląda to finalnie. No i to, co się wydawało, że spra-, spra-, tak naprawdę sprawi najwięcej problemu, to było najprostszą czynnością, bo założenie tego, tej gumy tutaj na tą metalową obudowę było naprawdę łatwe. Tutaj jakoś tak dziw-, znaczy dziwnie, fajnie tak klipsuje, więc tu jakieś klipsy są coś tego typu, że to ładnie powskakiwało. No i teraz jedyne, co mi zostało, to naciągnięcie tutaj tych, tych dwóch materiałów tutaj i tutaj. One były spięte tymi spinkami gdzieś tu. Ja to pozaczepiam po prostu o te sprężyny tutaj na trytytkach w trzech miejscach. Później trzeba założyć to i tak naprawdę idę montować fotel do auta. No i przynajmniej teraz wiem, po co zrobiono te drzwi otwierane tak i tak i brak tego słupka. Po prostu łatwiej jest wyjąć i włożyć fotel do naprawy tej usterki. No, e, więc tutaj przynajmniej do tego się te drzwi przydały. E, i teraz tak. Tutaj w odwrotnej kolejności Wam to pokazuję, jak zainstalować tę wtyczkę. Ja ją wcześ-, ówcześnie oczywiście wypiąłem, bo to jest ta jedyna wtyczka komunikacyjna tutaj z fotelem, oczywiście odpowiedzialna również za poduszki. Mam nadzieję, że żadnego błędu nie będzie, bo nie wypinałem, e, baterii dwanaście wolt. W każdym razie tutaj widzicie jest taki zatrzask. On, żeby włożyć, Tą wtyczkę to musimy mieć, mam nadzieję, że to będziecie widzieli, musimy mieć tą, ten, tą wajchę w tej pozycji i ona nam tu ładnie zaskoczyła i teraz po wpięciu, o, wskoczyło to. I to jest właściwa pozycja. I teraz można się zabrać za kręcenie fotela. Ja już sobie go odpowiednio tutaj przesunąłem, więc no działam, kręcę i sprawdzam, czy to wszystko po prostu działa. No i mamy to. To jak fotel wygląda po demontażu i montażu z powrotem, mam na myśli tapicerkę, to zobaczycie zaraz na przebitce, w, pewnie w świetle dziennym, natomiast pokażę Wam i sobie też, czy to w ogóle działa, bo dopiero pierwszy raz to będę klikał teraz po naprawie. Więc uwaga, trzy, dwa, jeden. Świeci. Nie mam niestety tutaj kamery termowizyjnej, żeby Wam to pokazać, że teraz ym, po prostu ta grzałka rzeczywiście działa, bo już to czuję na swoim tyłku. E, jestem też ciekaw właśnie, czy chodzi, czy chodzi o parcie. E, więc musicie uwierzyć mi na słowo, że tak po prostu jest, bo tak, tak, tak. Czuć też za plecami, wsadziłem rękę, czuć. No niestety mamy warunki, jakie mamy, już jest też taka pora roku, że jest po prostu ciemno. Jak jest jesień albo zima, to musi być ciemno. E, dobra, no cieszę się, że to działa. Żona stwierdziła, że po co mi to w ogóle, po co ty to robisz, po co kasę wydajesz. Ale ja uznaję, że skoro auto ma taką funkcję, kosztowało tyle kasy, to kurde musi to działać. Więc fajnie, że działa. E, posiedzę tu jeszcze chwilę, zobaczę, czy będzie dobrze. Jeżeli będzie niedobrze, to jeszcze Wam tutaj dogram to, a jeżeli nie, to dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że mimo tego całego chaosu, jak to u mnie zawsze, dało się z tego coś zrozumieć i wiecie ewentualnie, jeżeli macie ten samochód i macie z tym problem, albo chcielibyście już na przyszłość wiedzieć, jak temu zaradzić, teraz pewnie dopiero widzicie ostro, to wiecie, jak to po prostu zrobić i możecie sobie też tego filmu, z tego filmu skorzystać jako filmu instruktażowego. E, oczywiście też wersję angielską tego, tej instrukcji Wam e, podłączam tutaj w opisie jako link. Może ja się włączę i Wam się pokażę jeszcze i tak będzie lepiej. E, ale zrąbany człowiek widać, no bo za trzy godziny mi to w sumie zajęło z nagrywaniem i tak dalej, tak to niestety wygląda, ale fajnie grzeje, naprawdę fajnie grzeje. No, e, więc zobaczycie sobie też tą angielską wersję, bo uważam, że moja wersja troszeczkę okrojona, plus ta wersja właśnie angielska, mm, taka można nazwać to pełna, na której się wzorowałem, to plus to e, da Wam pełen obraz, jak tę naprawę wykonać. Jak widzieliście, jest, jest to proste. Wiecie co, miałem Wam pokazać jeszcze w świetle dziennym, ale pokażę Wam to w świetle po prostu takim, a ten dźwięk nieszczęsny, jak to wygląda.
Tutaj mi coś nie pykło chyba, ale to po prostu da się, da się naciągnąć. Zobaczcie, już jest, już jest dobrze. Więc na tych trytytkach to po prostu zdało, zdało egzamin. Nic tutaj nie czuć pod palcem. Czuć, że ta poduszka jest świeża, bo nawet ona się tutaj odznacza. Yy, więc ona się musi po prostu wysiedzieć, wygnieść. No jest nówka sztuka, więc no po prostu tak będzie. No ale okej. Myślę, że będzie w porządku, że to się też tutaj po prostu w tym miejscu ułoży, bo naciągałem to naprawdę na maksa. Oj. Taki dźwięk się tutaj wydobywa z tego samochodu, kiedy, e, kiedy właśnie wysiądziemy, a go nie wyłączymy. Cały czas to grzanie działa. No także jest dobrze. Jest dobrze, jest fajnie. Cieszę się. Oczywiście tutaj pasażer, jak się to zabierze, oczywiście ten grajdoł, to pasażer też ma dobrze. A w ogóle z ciekawości zobaczcie, jak wygląda fabryczny fotel w tym samym miejscu. No wygląda trochę lepiej. No ale nie jest tak wysiedziany. Nie jest tak wysiedziany. Tutaj przede wszystkim te boczki, one od siedzenia już były takie wygniecione, więc to nie jest tutaj moja wina, y, mojego montażu, czy, czy tutaj za mocnego ściągnięcia. Tak po prostu tutaj było. No auto ma sto, zaraz sto dziesięć tysięcy przejechane, więc tak po prostu tutaj musi być. No ale fajnie, że to wszystko śmiga. Także jedyna usterka tego samochodu naprawiona. E, kończę ten przydługi, to przydługie zakończenie. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Jeżeli macie pytania co do tego tematu, co jak zrobiłem, nie ma problemu, piszcie w komentarzu, bardzo chętnie odpowiem. E, tyle. Dziękuję. Dobrej nocy. Trzymajcie się. Hej. No i jeszcze tylko, żeby była jasność, odpięcie akumulatora dwunastowoltowego absolutnie nie jest potrzebne. Ważne, żeby auto było wyłączone w momencie demontażu fotela. Jak widzicie, brak jakichkolwiek usterek.